Oj przyjacielu, zobacz! Dzisiaj odcinek zupełnie inny niż wszystkie, które były do tej pory. Chyba po raz pierwszy nagrywamy długi odcinek z lokalu. Jesteśmy teraz w pizzerii tutaj u wujka Paolo. I dzisiaj będzie odcinek trudny. Dla niektórych nawet bardzo trudny. Także jeżeli ktoś ma słabe nerwy, proponuję wyłączyć. Wielu powie, że popełniamy kryminalne czyny na pizzy. Mianowicie dzisiaj będzie pizza z ananasem. Czy będziemy ją odczarowywać? Nie do końca. Nie na tym nam zależy. W dalszej części odcinka odpowiemy sobie również na pytanie, czy jacyś Włosi, czy są we Włoszech renomowane dobre pizzerie, które robią nie pizzę hawajską, ale pizzę z ananasem. To jest temat, który ostatnio we Włoszech rozgrzał do czerwoności. Było wiele artykułów, było dużo zamieszania. Jedna z najstarszych pizzerii w Neapolu zrobiła swoją wersję pizzy z ananasem. Czy ona jest smaczna, czy jest dobra, czy zjadliwa? O tym dowiecie się w dalszej części odcinka. Wybraliśmy się do Warszawy, do lokalu, który idealnie jeden do jednego odtworzył tą pizzę. Czy jest dobra i czy jest to początek jakiejś ananasowej rewolucji? Zobaczycie później. Na razie omówmy sobie i zobaczmy w lokalu, czym jest pizza hawajska, w jakiej formie wujo poleca ją jeść, a w jakiej nie. Zapraszam. Wujo wyznaje pewną filozofię na temat pizzy hawajskiej. Dopuszczam pewne przypadki, ja osobiście, kiedy może być ona smaczna, kiedy może być dobra. Mamy tutaj włoską szynkę konserwową cotto oraz mozzarella di bufala. Do tego byłby oczywiście w pizzy hawajskiej sos z włoskich pomidorów pelati. No i teraz moim zdaniem te dwa fantastyczne produkty w połączeniu z ananasem smakują tragicznie, naprawdę. Ananas absolutnie nie pasuje do tego towarzystwa. Tam fantastyczna, smaczna mozzarella di bufala oraz dobra włoska szynka cotto w połączeniu z tym słodkim ananasem po prostu się gryzie. Nie są to smaki, które dobrze można ze sobą łączyć. Gdybyśmy mozzarellę bufala podmienili na fior di latte, jeszcze też jest tak samo. To jest oczywiście wujowe zdanie, ale dla dobra narodu, dla dobra ogółu, dla dobra wszystkich poświęcimy się i zrobimy w tej włoskiej wersji pizzę z ananasem. Zaraz sobie zrobimy i wam pokażę. Właśnie cała siła i smak prawdziwej włoskiej pizzy, czy to neapolitańskiej, czy innych odmianów włoskich w bardzo prostym produkcie, ale bardzo smacznym. To jest ta siła. Bardzo dobry pomidor, super mleczna mozzarella. Dając do tak fantastycznych produktów ananasa, jako pokrywamy te smaki, go psujemy. Moim zdaniem to nie są komponenty, które razem w zestawieniu dobrze smakują. A za chwilę będzie, pokażemy też wersję, którą naszym zdaniem można zjeść i można ją w miarę zaakceptować pod nazwą pizza hawajska. Ale najpierw ta włoska. Okej. Wizualnie widać, że coś tu nie gra, nie? Te, ta charakterystyka tej takiej pizzy z bufala, z fajna włoska szynka cotto, ten ananas to po prostu tu nie pasuje, no widać to chyba po tym, nie? Ogólnie na pierwszy rzut oka, coś tu jest nie tak. No ale dobra, przyjaciele, żeby nie było, że wujo jest jakiś mega uprzedzony, czy stary, zacofany pryk. Dobra, dajmy temu szansę, spróbujmy tego. Żeby nie było, nie mam osobiście nic do, do ananasa, jest to bardzo dobry owoc, zwłaszcza gdzieś za granicą, w cieplejszych krajach. Kocham go po prostu, uwielbiam go, ale niech on się trzyma z dala od tej włoskiej pizzy. <laughs> Mm. Naprawdę nie chcę.
Mhm. Serio, naprawdę, jak na moje smaki, a ja dam dużo różnych rzeczy, to połączenie jest naprawdę bardzo słabe. No, co mi tu najbardziej przeszkadza, to właśnie ta słodycz tego pomidora z aromatem szynki cotto i w połączeniu ze słodkim ananasem. Naprawdę to nie gra. Okej, może dla niektórych jest to w jakiś sposób smaczne. Dobre, rozumiem, szanuję, każdy ma swoje gusta. Ale moim zdaniem robienie czegoś takiego to jest naprawdę zbrodnia. To jest zbrodnia. Chcesz, Wojtuś, spróbować? Nagramy ciebie? Nie. Nie? Nie chcesz? <laughs> Teraz już robiliśmy kiedyś taką akcję. Zrobimy sobie, nazwijmy to poprawną wersję pizzy hawajskiej, tam gdzie smakowo wszystko gra. Co, o co mi chodzi? Przede wszystkim będą się tu różniły wszystkie składniki, jakie damy. Począwszy od mieszanki serowej, czyli tarty cheddar z serem Gouda. Czyli to, co do, klasyka, którą dobrze znamy z, z polskich pizzerii. Jakby to powiedzieć, wło, nasz włoski miks. <laughs> Nasz polski włoski miks. Tego się kiedyś używało i tłumaczyło, że <laughs> tak robią Włosi. Pamiętam, z dwadzieścia lat temu tak to wyglądało. Sos, który damy sobie na pizzę, będzie doprawiony, będzie zupełnie inaczej doprawiony. Ta słodycz pomidora będzie trochę przełamana. Przede wszystkim czosnkiem, pieprzem i oregano. To jest taki bardziej doprawiony sos, lekko taki pieprzny, z właśnie wyraźną nutą czosnkową. <laughs> Teraz opowiem, kiedyś w pizzerii, jak pracowałem w dwa tysiące dziewiątym roku, widziałem właśnie o taką akcję, sypiąc tak seru, słyszałem, ej stary, nie tak dużo, <laughs> tak dużo nie dajemy, bo nie zarobimy. <laughs> Bo pamiętacie? Wyobrażacie to sobie? Tak, tak było, <laughs> tak się kiedyś pracowało. Tutaj damy normalnie, obficie. <laughs> Szyneczka od szwagra, słuchaj, <laughs> tak się nazywała, czyli po prostu pieczona szynka, polędwica sopocka. No i tutaj w tym towarzystwie ananas czuje się naprawdę bardzo dobrze. No zobacz. <laughs> Dobra, lecimy. Przepraszam, najważniejsze, <laughs> szczypta oregano. Bum, lecimy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że wujo też jest przyzwyczajony do polskich smaków, aromatów, ale tutaj ten ananasik naprawdę fajnie siedzi. Mm, sam zapach tych składników, oczywiście nie jest to pizza, jaką ja kocham jeść na co dzień, jaką lubię. Ja jestem fanatykiem włoskich smaków, włoskiej pizzy, ale jeżeli chodzi o hawajską pizzę z ananasem, to jest coś, co, co byłbym w stanie zjeść. Mmm, zaraz sobie spróbujemy. No i o ile w tamtej pizzy ananas kompletnie nie pasował, coś jakby wstawić krychowiaka do Barcelony, o tyle ta wersja jest naprawdę zjadliwa i nawet smaczna. <laughs> Co ty, wuju, wygadujesz? No tak, tak jest. Jedyne, co bym tutaj zmienił, to jednak zastosował nieco inną mieszankę, więcej jednak tej goudy, mniej cheddara, jest on trochę zbyt intensywny, ale to nie o to tutaj chodzi. Rzecz w tym, że jeżeli jemy pizzę hawajską, uważam, że powinna być robiona właśnie w taki sposób, czyli z jakąś szyneczką podwędzaną, nieco inna mozzarella, nie ta włoska, tylko coś a la gouda, cheddar, tego typu mieszanki, tematy. Sos właśnie bardziej przyprawiony, żeby Ten czosnek się w nim wybijał. No i oczywiście obowiązkowo oregano. To tyle, jeżeli chodzi o pizzę hawajską, robioną tutaj na naszym podwórku. Jedna jest ok, jedna jest fajna, drugą raczej bym przestał robić. Jedźmy teraz w miejsce, w którym sprawdzimy sobie, czy da się w odpowiedni sposób połączyć ananasa z włoskimi produktami, tak żeby było to wyjątkowe, smaczne, kulinarne doświadczenie. Jedziemy na stolicę. Moi przyjaciele, zanim ruszymy sobie do Warszawy, jedna anegdota i temat od wuja. Pamiętam, jak chodziłem do szkoły, to mimo że byłem dosyć kiepskim uczniem, zawsze byłem w rozszerzonej grupie językowej, zwłaszcza z angielskiego. Pamiętam, że w tamtych czasach nauka języka to był swego rodzaju priorytet. Nawet wśród mnie i moich kolegów zawsze w żartach powtarzaliśmy sobie: uczmy się dobrze angielskiego, bo przyda nam się za parę lat na budowie w Anglii. <laughs> W tym na co dzień bardzo pomaga aplikacja Speakly, która metody, które oferuje nauczania języka, pomagają nawet pięć razy szybciej uczyć się danego języka niż w wersji klasycznej. Ta aplikacja jest o tyle fajna, że przede wszystkim uczy cię tego, co użyteczne, tego, co używasz na co dzień. Jest opracowana w taki właśnie fajny sposób, bardzo wygodny, bardzo przystępny, że uczysz się generalnie tego, co jest ci tak naprawdę realnie na co dzień potrzebne w wersji, powiedzmy, użytkowej. Oprócz tego, że ze Speakly nauczysz się nowego słownictwa, będziesz mieć osobne ćwiczenia z mówienia, pisania oraz rozumienia ze słuchu. Ja używam od pewnego czasu i przekonałem się, że te lekcje naprawdę nie są ani nudne, ani monotonne. Z przyjemnością wchodzisz sobie, wystarczy te trzydzieści minut dziennie w różnych odstępach czasowych, robisz kilka ćwiczeń i naprawdę lecisz z postępami. Speakly jest dostępny w wersji internetowej, jak i mobilnej, oczywiście na Androida, jak i iOS-a. Także ja osobiście ze swojej strony bardzo polecam, bardzo pożyteczna rzecz, na pewno nie jednemu pomoże, coś ułatwi. A my co? Lecimy próbować tej neapolitańskiej pizzy z ananasem. Okej, jesteśmy teraz w Warszawie. Miejsce nazywa się Włoski Strajk. Jest to miejsce, które odtworzyło koniec świata w Neapolu, czyli to, co zrobił ten słynny pizzaiolo Gino Sorbillo, mianowicie położenie ananasa na pizzy. Ale jak w tym lokalu zobaczycie, nie jest to po prostu klasyczny ananas z puszki z zalewy z włoską szynką cotto. Tutaj jest to podniesione do poziomu pewnego fusion, gourmet można powiedzieć. Tak, to jest ten koniec świata w Neapolu. Mamy tu trzy kompozycje przygotowane z karmelizowanym ananasem. Wejdziemy, sprawdzimy, jak to smakuje, jak to wygląda. Czy znajdziemy tu wzór pizzy z ananasem? Czy tak właśnie powinna wyglądać pizza? Zapraszam do środka. Czy byliście w Neapolu i próbowaliście tego w oryginale?
W Neapolu byliśmy około e, miesiąc temu, jeszcze wtedy Gino Sorbillo nie wymyślił tej pizzy. Trochę ją udoskonaliliśmy i powstała taka e, wersja fusion pizzy hawajskiej.
Okej. A wiecie, jak jest pizzą hawajską w ogóle? Zwłaszcza jak serwują lokal neapolitański w Polsce, to taka ranga jakby tego miejsca od razu idzie w dół. A jak było w waszym przypadku? Czy goście, czy kogoś spotkaliście się z jakimś negatywnym odbiorem tej pizzy? Bo to nie jest taka zwykła pizza, jak zaraz zobaczymy, nie? To nie jest zwykły ananas z puszki położony na szynkę cotto zapieczony z mozzarellą, tak jak robią to Amerykanie. Tylko wy tutaj poszliście grubo, co?
Yy, wiesz co, no przede wszystkim nie zeszliśmy z jakości produktów, tak?
No.
Cały czas kładziemy naszą mozzarella fior di latte, mamy super jakości wędliny, spianate, pikante, do tego mus z ananasa, pieczemy ananasa w pięciuset stopniach w piecu, obieramy go, e, blendujemy, dodajemy e, miód i to na, na, na wszystko za się komponuje.
Ja myślę, że możecie być takim początkiem pewnej rewolucji ananasowej w Polsce. Właśnie tego typu kompozycje coraz częściej mogą się pojawiać w kartach w całej Polsce, w zasadzie w dobrych, fajnych, takich znanych miejscach, gdzie wcześniej położenie, dodanie do menu ananasa to był Wstyd trochę generalnie, co się gryzło. Nie robiło się tego w ogóle ze względów bezpieczeństwa wręcz na lokalu też.
Tak, ale z... Ale z punktu widzenia właściciela knajpy naprawdę uważam, że nie ma się czego bać. Ludzie są mega chętni, żeby spróbować właśnie coś innego. To, to co powiedziałeś, żeby to nie było tak mega chamskie i proste, tylko żeby coś e, zrobić, jakiś fusion, delikatne, fajne elementy pododawać i to naprawdę mega siada, mega smakuje i mega się sprzedaje.
Czy ty się nie bałeś w ogóle po, w tak neapolitańskim miejscu reklamowanym jako pizzeria neapolitańska, w Polsce zwłaszcza, gdzie stosunek do ananasa <laughs> we włoskich lokalach jest dosyć negatywny, nie bałeś się tego zrobić?
Nie bałem się. W sumie włoski strajk od zawsze łamie stereotypy i od zawsze wychodzi z nowymi pomysłami. I jako włoski strajk staramy się no, sami łamać te stereotypy, pokazując y, naszym gościom, w jaki sposób robić to dobrze. Tak naprawdę, jeżeli ktoś ma obiekcje lub negatywne komentarze, no to zapraszam do spróbowania i wtedy możemy usiąść face to face i porozmawiać, bo to, co robimy i to, co przez ostatnie tygodnie y, przeszliśmy z test panelami, z pieczeniem ananasa, z grillowaniem ananasa, z blendowaniem, z robieniem miąższu z szałwią i z ananasem, y, z Z miodem, z miętą, wszystkie te połączenia, metody prób i błędów odbiły się tym, co wam podajemy dzisiaj, co podajemy naszym gościom i jesteśmy pewni tego produktu.
Czy nie ma tu przypadku żadnego, co? No. No okej. My sobie weźmiemy wtedy te dwie kompozycje, Hawaiana i Filo del Mondo a Napoli. To są dwie pizze, jakie sobie dzisiaj spróbujemy z ananasem.
Dokładnie. Top, top! <laughs>
Lecimy. Okej, to co? Zrobimy sobie te dwie prawdopodobnie legendarne przyszłe pizze z ananasem. Co to za piec i dlaczego ta pizza, jak się wypiekała, wyglądała tak, jakby była w piecu opalanym drewnem, słuchaj.
Przede wszystkim jest to firma Moretti Forni, jedna z najlepszych firm, która produkuje piece do pizzy. To, co charakteryzuje ten piec, to jest kamień. Nie jest to zwykły szamot, tylko kamień to jest biscotto, czyli glina. Jest wysokoporowa, przepuszcza bardzo dużo powietrza, przez co ciasto cały czas mega pracuje w piecu, mega fajnie rośnie i widzimy tutaj efekt.
Słyszałem, że to jest jeden w ogóle z najdroższych piecy elektrycznych dostępnych na rynku, to prawda?
No to prawda, aktualnie w granicach stu tysięcy złotych trzeba.
pięć zero. Okej, to tak wygląda pizza odtworzona, tą, którą skomponował Gino Sorbillo, która wzbudziła tyle kontrowersji, które pisały wszystkie media, która była w telewizji. Co, próbujemy. Na pewno nie wygląda to jak klasyczna pizza hawajska, jaką wszyscy znamy. No, ciasto mi się bardzo podoba, że jest bardzo dobrze wyrośnięte i wygarowane. Wszystko tu gra. Jestem bardzo ciekawy tego ananasa. Mmm. Mm, to jest naprawdę bardzo dobre, serio. W ogóle nie smakuje to jak ananas. To jest jakby taki słodkawy, skarmelizowany, fajny ananasik. <laughs> Mm.
Już wiem, o co chodziło Gino Sorbillo. Jest to naprawdę bardzo ciekawa wizja pizzy z ananasem. Nie jest to ten smak, który znamy wszyscy, wyjętego z puszki, położonego na pizzę, ociekającego jeszcze w tej zalewie. Myślę, że taka pizza, gdyby nie było tego całego hejtu, który znamy na pizzę hawajską z ananasem, taka kompozycja miałaby naprawdę wielu zwolenników. Jest to po prostu dobre, jest to bardzo smaczne, jest to ciekawe. Bardzo chętnie spróbuję drugiej pizzy. Tutaj mamy już pizzę hawajanę, to jest już wersja stworzona przez lokal. Włoskie salami spianata pikante, karmelizowany ananas i mus z ananasa. I myślę, że wszystko tu się rozgrywa o, tą, o tego karmelizowanego ananasa. To całkowicie zmienia smak. Nawet nie jestem w stanie dobrać słów odpowiednich, jakby wam to opisać. Tego trzeba spróbować, żeby się przekonać. Jechaliśmy tutaj z taką, z taką nutką pewnej niepewności, czy nam to będzie smakowało, ale na pewno nie żałujemy tych kilometrów i sam bardzo chętnie u siebie w lokalu wprowadzę coś takiego. Także mam ogromną nadzieję, że właściciele zdradzą mi przepis na to, jak skomponować taką pizzę, jak skarmelizować tego ananasa, bo jak wiecie, nie mam w tym żadnego doświadczenia. Ananas i pizza, dwie zupełnie różne rzeczy, różne światy, które do tej pory nigdy nie łączyliśmy. Dobra, próbujemy sobie drugiej pizzy. Okej. Hmm. Hmm. Bardzo ciekawe, bardzo smaczne, ale jednak druga wersja, druga wersja, pierwsza, którą próbowaliśmy, znacznie lepiej siedzi. Tu jednak połączenie tego ananasa z sosem pomidorowym jakoś tak za bardzo przypomina mi tą klasykę, do której zawsze uciekaliśmy. Ale ta wersja, ten oryginał stworzony przez Gino Sorbillo, naprawdę petardę oddaje. Osobiście bardzo polecam tego spróbować. No i co? Chyba rewolucja ananasowa w Polsce na dobre rozpoczęta. Zobaczcie sobie jeszcze na to ciasto, na strukturę, na brzeg. Tu nie ma żadnego przypadku, widać, że pizza, ludzie, którzy robią tutaj pizzę, wiedzą, o co chodzi, wiedzą, jak to grać, jak to robić. Ta pajęczynka, te bąbelki. Dla osoby, która kocha dobrą napolitańską pizzę, to jest liga, poezja. Generalnie nie przyjechałem tu po to, żeby na siłę odczarowywać ananasa. Nadal uważam, że on w pewnych warunkach połączony z włoską szynką cotto, która ma swój charakterystyczny smaczek, z włoską mozzarellą fior di latte i sosem pomidorowym, naprawdę ten ananas z puszki, z zalewy nie pasuje, psuje to wszystko. I takie pizze to jest, to jest kształcenie do pizzy hawajskiej. Pizza hawajska pasuje, moim zdaniem, w kompozycji z polędwicą sopocką, z szynką wędzoną, z jakimś cheddarem i sosem, który jest doprawiony nutą tam czosnek troszeczkę, pieprz jest troszeczkę bardziej doprawiony. I taka pizza hawajska w stylu amerykańskim, z amerykańskie składniki lub polskie, jest jak najbardziej akceptowana. Ale wrzucanie tego ananasa na siłę podczas tej rewolucji pizzy neapolitańskiej, która się kilka lat temu zaczęła, z tego powodu było to troszeczkę jakby nieakceptowane, uważam bardzo słusznie przez klientów, ale ta kompozycja całkowicie to odczarowywuje i mam nadzieję, że pociągniecie troszeczkę ten temat.
Wiesz co, pociągniemy ten temat, ale jeszcze wracając do e, tej pizzy, to co powiedziałeś, szynka wędzona i Gino Sorbillo właśnie zrobił to z kamorzą, która też jest wędzona i chyba on załapał, albo ty, albo on załapał cały klimat e, odczarowywania pizzy z ananasem,
No, to na pewno,
Ja myślę, że Gino
nie?
to na pewno.
oglądał odcinek o kwadratowym psie z Warszawy i tam właśnie chłopaki używają polędwicy sopockiej, którą robią na miejscu, używają to w tej swojej pizzy Detroit i naprawdę bardzo fajnie to pasowało.
Co do y, naszej wkładki ananasowej, po rekomendacji wuja, od dnia publikacji filmu przez najbliższy miesiąc, dzień w dzień, Pizza oraz przystawka z ananasem będzie dostępna w obydwu naszych lokalizacjach.
Jak widzieliśmy, pizza z ananasem może być naprawdę ciekawa, jak i smaczna. Jeżeli zdarzy się, że wpadniecie do tego miejsca, dajcie wujowi znać w komentarzu, jak wam to smakowało. Jeszcze jedna sprawa, rzućcie sobie okiem na nasz nowy baner na profilu. Przypominamy też, że teraz filmy będą zawsze w każdy czwartek o osiemnastej.